No cześć! Drodzy widzowie, mamy dzisiaj czternastego lutego, walentynki. I z tej też okazji widzimy się w kolejnym vlogu informacyjnym w tym roku na kanale. Rzecz jasna nagrywanym z tej okazji. A tak czy inaczej miałem przy-, mam ja przyjemność tutaj wpadać tak na szybko. W celu, w celu poinformowania was o, o pewnych rzeczach z okazji, z okazji Dnia Zakochanych. Po pierwsze, osiągnę... Po pierwsze, dwieście dwadzieścia, dwie, dwieście dwadzieścia dwa filmy. Na kanale pojawiło się już równo dwieście dwadzieścia dwa fi-, dwieście, pojawiły się już równo dwieście dwadzieścia dwa filmy. Piękna, symetryczna liczba. Przepraszam. Piękna, symetryczna liczba. A o tych czterdziestu subskrybentów oczywiście mówiłem już w tym materiale, więc nie zamierzam się powtarzać. A skoro już przy statystykach kanału jesteśmy, my, no to z kolei liczba wyświetleń... Nie, nie, no to z kolei liczba ogólnych wyświetleń ma przyjemność... Ma przyjemność natomiast wynosić tyle. Liczba ogólnych wyświetleń natomiast, natomiast jeżeli chodzi o ogólną liczbę wyświetleń, no to wynosi ona tyleś. Teraz siedem i pół tysiąca. Opis nadal nieprzerwanie ten sam. Idę do dołączenia, wiadomo. A najpopularniejszym filmem na kanale nadal jest, nadal jest pierwszy, pierwszy gameplay na nim w historii. Po drugie, i to już jest takie, takie, takie faktyczne ogłoszenie parafialne, no właśnie daty publikacji kolejnych odcinków. Daty publikacji kolejnych odcinków Agent Hitmana. Drugi odcinek możecie się sp-, drugiego odcinka możecie spodziewać się już za niedługo, gdzieś mniej więcej za tydzień. Ewe-, no tak, tak maksymalnie za tydzień, ewentu-, ewentualnie jeszcze w ten weekend.
Zaś trzeci oczywiście pojawi się w marcu. Oczywiście pojawi się już w następnym miesiącu, czyli marcu. Gdzieś na, gdzieś, gdzieś na jego początku albo w jego środku. No, to takie oczywiście przybliżo-, to takie oczywiście mniej więcej ogólnikowe daty, daty premier tych odcinków wam podam. No. I wreszcie po trze-, po trzecie, swoją drogą postanowiłem zgasić światło, aby, aby za bardzo nie przeszkadzało. No, podtrzymuję swoją obiecaną w pierwszym odcinku Agent Hitmana i n-, noworocznym vlogu informacyjnym o tym. Mam przyjem-, mam, będę miał przyjemność oczywiście, mam przyjemność oczywiście podtrzymać swoją decyzję, no tak jak mówię cały czas. Ym. Sorry, nagrałem to do godziny dwudziestej drugiej, czyli wieczorem dosłownie, w nocy, prawie że w nocy, nieważne. Mam przyjemność, tak czy inaczej, no mam ja przyjemność podtrzymywać swoją no, decyzję, pod, swoją decyzję o rzadszym publikowaniu filmów w tym roku na kanale, którą tam podjętą to w materiale podsumowującym działalność, zeszłą dział-, zeszłoroczną działalność mojego kanału oraz, oraz pierwszym odcinku Agent Hitmana. I stąd właśnie te, te, te rozległe, rozległa przepaść w publikacji, w publikacji właśnie kolejnych, w kolejnych odcinków, czy to Agent Hitmana, w kolejnych odcinków właśnie Agent Hitmana i tak będzie z kolejnymi seriami gameplayowymi na kanale. O ile oczywiście będzie mi dane wpaść na pomysł, jakie, kolej-, jakie kolejne to mają konkretnie być. No ale tak jak mówię, chciałbym wreszcie właśnie ogarnąć swoje je prywatne sprawy. Te mniejsze, te mniejsze, te, te mniejsze, większe, ale, ale przede wszystkim związane, związane chociażby, związane chociażby oczywiście z osobistymi tam, związane chociażby z no, opisami na kanale, które powiedzmy sobie szczerze są, są trochę wyprakowane, na przykład od, na przykład odcinków z, na przykład odcinków z American War'a, no, które mam przeszykowane, ale Ale zwlekam z ich wrzuceniem, a już na pewno no z wrzuceniem opisu są podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na moim kanale. No i wśród których to zaległości są też oczywiście te, pop, te, te, te popkulturowe, te, te związane z moim realizowaniem popkultur, osobistych popkulturowych zachcianek. O, o, w ciągu, o, czego nadal no swoista przerwa nadal, w ciągu czego, w czego, reali, czego wznowieniu no nadal swoista przerwa trwa, mimo że, że już, że już ochłonąłem po, po że już na przestrzeni całego stycznia ochłonąłem, kurde, po, po zeszłorocznym Sylwestrze i całym tym oczywiście pokonaniu tej cholernej klątwy. No i ogólnie się tam ogarnąć, jeżeli chodzi o swoje tam osobiste życie, czyli zobowiązania inne niż kanał. No, i to tyle. Mi pozostaje... Mi pozostaje za... Mi... Tak... Mi pozostaje zatem... Tempo po... Sam po, to, po, mi zatem pozostaje... Mi zatem nie pozostaje nic innego po tym monologu, jak opublikować ten film na kanale i życzę wam... I, i życzę wam szczęśliwych walentynek, a przynajmniej... Przynajmniej ich, ich ostatnich cholera jasna godzin. No spędźcie oczywiście ten czas ze swoimi wybrakami serca, a ja to... No... A ja... A ja to... No cóż, zostawię to dla siebie. A ja to... No cóż, no... Zostawię to, zostawię, zostawię informa-, zostawię mój status w tym temacie dla siebie. W każdym razie... Wiecie, no to jeżeli nie macie, no to życzę wam, abyście w tym, w tym wyjątkowym dniu sobie znaleźli i mogli wspólnie ewentualnie, i mogli właśnie wspólnie iść przez życie, które, które nie zawsze jest takie piękne, jak może się z różnych powodów wydawać. No, to ja się w takim razie się żegnam z wami. Wyczekujcie drugiego odcinka z Agent Hitmana, który pojawi się na kanale już niedługo. A tymczasem spadam iść już powoli spać. Na razie. No i tak jak mówię, szczęśliwego dnia zakochanych walentynek.